Halo, halo, witam wszystkich serdecznie. Z tej strony Mist, kolejne repki z Thrones of Britannia. No i <clears throat> lecimy dalej z tym wszystkim. Skończyły już mi się te repki, że tak powiem, te co zdążyłem rozegrać przed zmianą zasad u Arminiusowych. Więc teraz mamy, teraz sobie nagram dla Was pojedynek mój kontra Tufa. Ja zagram Northumbrią standardowo, Tuf zagra Dublinem. Zmiana zasad była. Po tym jak, że tak powiem, skrupulatnie udało mi się nazbierać kilkanaście punktów, no to doszliśmy do tego wniosku, że Huskarlowie jednak są zbyt, zbyt dobrzy i zostało to troszeczkę ograniczone. Albo nie, mamy przecież, mam jeszcze, przepraszam, mam jeszcze repki na Alexa, więc chyba Alex był wcześniej, tak? Bo musimy lecieć datami. Zagramy sobie datami, więc widzę, to było wczoraj. Pojedynek na Alexa. I zagramy sobie mój pojedynek z Alexem. No i zaczynamy, tak? Zaczynamy to wszystko. Mist kontra Alex, gra numer 1. Ja gram standardowo Northumbrią, no a Alex zagra sobie czym? Stratclut? Stratclut. Co my tu mamy? W ogóle widzę, że dosyć ciekawy build z mojej strony. Dlaczego ja taki build wziąłem? Nie mam zielonego pojęcia. Okej. Dobra. Co my tu mamy? Mamy tak, na początku ja mam na froncie łuczników z Danle w kolczugach, czyli to są trochę, mówię, że tak powiem, inna rzecz niż zawsze to co biorę. Czyli są to opancerzeni łucznicy. I po co ja wziąłem tam jednostkę? Mój proces myślowy był taki. Skoro są to łucznicy, którzy mają zbroję, to pewnie będą dłużej stać i sobie wytrzymają. Więc zobaczymy, czy mi się to sprawdzi. Dalej, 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 co ja mam? Widzimy, że cała moja armia idzie do przodu. Wyjątkowo mam dosyć dużo oddziałów jazdy, bo mam aż 3 oddziały konnych zwiadowców. Na froncie jeszcze mamy tak włócznicy z Danlew, tutaj włócznicy z Frydu na lewej, na prawej widzimy, że jest to samo, czyli są tak, a nie, to są Kerlowi włócznicy sztuk 2, straż przyboczna wodza, berserkerzy sztuk 2 i dodatkowo jeszcze mamy hirdmenów z mieczami. Moja najcięższa piechota to są 2 razy Huskarlowie, którzy gdzieś tu sobie tak mocno z tyłu są. Dlaczego? Pogram oczywiście na bloba walickiego z długimi łukami, więc chcę tutaj jak najszybciej związać mojego przeciwnika, który zrobił naprawdę, naprawdę zrobił bloba. No ale wiadomo, ma przewagę niby na łukach, więc może sobie stać. Na froncie, co my tu mamy? Straż Teulu sztuk 3.
Druga, tu cztery, przepraszam. Cztery straże z Teulu, królewskie włócznie, sztuk dwie. Tu są włócznicy walijscy i włócznicy z Kantrefu. Nawet nie wiem, jak to czytać. Czyli tak, teoretycznie najsłabszym punktem do przebicia, znaczy tak jakby najbardziej wrażliwym są te plecy, tak? Problem jest taki, że żeby tam się dostać, to musiałbym tu sporo sobie zrobić, że tak powiem, drogi. W międzyczasie mamy tutaj trzech mistrzów łuku, czy tam mistrzowie, tak, mistrzowie długiego łuku i walijskich łuczników, czyli łącznie mamy 6 włóczni, znaczy 6 łuków, dodatkowo jeszcze tu mamy królewskich włóczników, czyli tutaj jeszcze jest jedna elitarna włócznia w środku. Mamy jeszcze tutaj lorda w postaci królewskiego Tulu. <clears throat> I tak, moje łuki, pierwsze co robią, to zaczęły fokusować tego tutaj przeciwnego wodza, żeby go trochę tutaj postraszyć. I pierwsze co zrobił Alex, to bardzo sprytnie wyjechał tym wodzem i to jest to, co mówiłem wcześniej, tak? Że zmusiłem wodza, żeby wyjechał, tylko trochę zrobiłem to w złym tempie, bo tutaj powinny być moje jazdy i teraz powinienem to jak najszybciej zaatakować, żeby wymusić reakcję na przeciwniku. Jeżeli reakcja na przeciwniku by była, to też musiałbym mieć tu piechoty, żeby przy okazji zablokować to wszystko, więc ja mam to mocno, mocno, mocno nie w tempo. Widzimy, że w ogóle moje jazdy gdzieś tam dostały, bo już mamy 15 modeli w plecy, dostałem gdzieś tam salwę. Moi łucznicy gdzieś tutaj jeszcze się dosyć dobrze na froncie trzymają. No i dochodzi do tego, że ja tutaj tak szarżowałem na froncie Hirdmanami na tych Teulu. No i zobaczcie, co tu się dzieje. No dosłownie to, nic. Próbowałem się tu przebić tymi moimi berserkerami, nie wyszło to, bo tutaj zostało to wszystko bardzo fajnie zablokowane. No i w ogóle nie ma totalnie żadnej dziury, tak? Ja tutaj sobie przechodzę tymi moimi żołnierzami, ale zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. No i tak, mój front, dobra, dochodzą teraz moje elitarne jednostki, czyli Huskarlowie i to jest jedyne, co mnie tutaj ratuje, tylko nie wiem za bardzo, gdzie mam tutaj ich wysłać. I patrzcie, Alex fokusuje już tutaj to wszystko strzałami i zobaczcie, 20 już padło, tak? Więc ja już tutaj to wszystko widzę i pierwsze co robię, to muszę jak najszybciej dobiec z tymi gościami do walki, bo nie zostałem zastrzeleni z łuku, tak? Więc już tutaj dobijam, żeby tylko po prostu wbili w bloba. No ale 40 ludzi mi padło, tak? 40 ludzi mi padło za darmo. Alex w ogóle to dosłał królewskich włóczników, żeby wzmocnić tę flankę. No i kurczę, robi się, że tak powiem, nieciekawie, bo nie za bardzo mam co zrobić. Gdzie są moje jazdy? Gdzie są moje jazdy? Jedna gdzieś tutaj sobie czeka na wjechanie. Chyba to jest dziura, zdążę to wszystko zrobić. Tutaj w ogóle łuczników próbuję wyłapać. No dobra, trochę mi się udało przejechać, ale to tylko kilkoma jeźdźcami, więc nie będzie to zbyt dobre. Ci jeźdźcy tu strasznie zginą. Za to zabiję chyba tych łuczników, którzy wybiegli poza bloba, więc to jest dla mnie korzyść. Moje łuki, jeszcze mam 3, więc nie jest najgorzej. Tu w ogóle Huskarlowie sobie czekają na jakiś dogodny moment, ale nie za bardzo mam co zrobić. Mi się wydaje, że właśnie ja przejdę i będę próbował przebić ich tą malutką dziurą, która się tu stworzyła.
W tym momencie padł wrogi wódz, czyli po prostu królewscy Teulu od Alexa zostali zabici, więc ja już tu jestem zadowolony, mówię, kurczę, dobra, nie ma wodza, więc jeszcze jest jakaś szansa, tak? Mój wódz jest naprawdę tutaj solidny HP, ja tu się teraz przebijam na plecy, no i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie.
Nasi ludzie zostali rozgromieni i uciekają z pola bitwy.
Problem jest w tym, że Alex mimo tego ma bardzo dobre tutaj, że tak powiem, <laughs> pozycje, tak? On tu strasznie dużo tych oddziałów ma, broni się solidnie. Ja w ogóle nie mogę tutaj wjechać, tak? Nie mogę wjechać i pozabijać tych łuczników, którzy są teraz kluczowi, tak? Dobra, tu gdzieś w ogóle moi wojownicy uciekają, tu w ogóle właśnie, patrzcie, to było najbardziej pechowe. Robiłem plecy tymi huskarlami na tych straży z Teulu, a ta jednostka się złamała i wtedy <laughs> oni zdążyli się wszyscy obrócić i w sumie nic mi to nie dało. Moi jeźdźcy tu próbują coś działać, niestety im się nie udaje, w ogóle wbijałem się jeszcze tutaj w ogóle na tych włóczników.
Nasi żołnierze zbierają się.
Tu gdzieś moje oddziały. Kurczę, teraz tu się, patrzcie, ile teraz tu się oddziałów porobiło, znaczy ile tu się dziur porobiło, żeby tu wszystko powjeżdżać. Może powinienem być też cierpliwy, bo tak jakoś nie za bardzo poczekałem. Karlowie gdzieś tu się biją na froncie, widzę, że i berserkerzy. Ale straż Teulu strasznie się trzyma. No ja nie wiem, czy jestem w stanie to w ogóle przebić. Dobra. Widzimy, że łuki tutaj od Alexa są już powoli, powoli niszczone.
Nasz wódz jest atakowany.
Ale moja jazda, no to już jest tylko 15 gości, więc no niezbyt korzystnie. Tu w ogóle tu powinien zabić tych łuczników.
Patrzcie, uciekają w obliczu naszej potęgi.
Dobra, tu jeszcze jakaś salwa z moich łuków. Zabiłem troszeczkę tych mistrzów długiego łuku, którzy tu próbują pozbyć się moich jeźdźców. Które dostali salwę. O kurde, zaraz spieprzą pewnie. Jak to pierwszy ucieknie? Jeźdźcy czy łucznicy? No jeźdźcy, zarąbiście. Brawo, brawo dla was. Trochę friendly fire'u, ale niestety nikt nie zginął.
Nasi żołnierze zbierają się.
No i zobaczcie teraz. Cała linia Alexa solidnie się trzyma. Brak mi w ogóle jednostek tutaj mobilnych, żeby zrobić jakieś plecy. Brak mi w ogóle dodatkowych oddziałów piechoty, żeby w ogóle myśleć o zrobieniu pleców. Nawet jest to w drugą stronę. Prawdopodobnie jak tutaj berserkerzy czy tam pękną, no to powoli tutaj właśnie, już tutaj Alex będzie mógł robić moim wojakom plecy. No i sytuacja robi się super, super nieciekawa. Ja już tu przyspieszę, bo to już jest tylko taka, powiem, bitka, no bitka po prostu jednostek. Tak, patrzcie, jakie bloby zrobiły. Królewskie włócznie biją się tutaj z moim oddziałem generalskim. No i fajnie to w ogóle wygląda. Stratkult ma fajny taki... Znaczy Gwynedd są tacy zielono-biali, a Stratkult są czerwoni, więc dosyć fajna kolorystyka tych frakcji. No gdzieś tutaj te oddziały, to w ogóle mój wódz jest wzięty w kanapkę. Tu moi łucznicy próbują pomóc, patrzcie, robią tu szarże z tymi nożami.
Nasi wojownicy wzięli nogi za bazę.
Nic to nie da.
Boże!
Gdzieś tu wszystko ucieka. Patrzcie, moi tu uciekają. Tu gdzieś jeszcze Huskarlowie powinni być, tak jest, tu gdzieś się biją. Ale biją się na straż Teulu, więc no niestety nie wygrają chyba. A nie, królewskie włócznie. A straż Teulu też jest tutaj.
No nieciekawie, nieciekawie. No i patrzcie, coraz więcej, coraz więcej tych jednostek ze strony Alexa tu żyje. Zresztą najgorsze jest to, że bardzo dużo elitarnych jednostek mu przeżyło. Zobaczcie, królewscy włócznicy 101, Straż Teulu 50, królewscy włócznicy 70, Walijscy to akurat się nie liczy, bo są słabi. Tu Straż Teulu przegrała na mojego wodza. No ale teraz mój wódz już będzie całkowicie skanapkowany, zobaczcie sobie. No już robi się super nieciekawie, no i wydaje mi się, że będzie to porażka, porażka dla mnie. Znaczy wydaje mi się, ja wiem, co tutaj się wydarzyło, ale to tak wiecie, no, żeby spoilów nie było, nie? Przyspieszamy, przyspieszamy. No i mamy, może tak, w międzyczasie jak to się toczy. Niech tutaj się to wszystko, że tak powiem, bije. No i widzieliście, jak w ogóle przebicie takiego bloba Gwinetu, jakie jest bardzo trudne, tak? Po prostu mistrzowie długiego łuku i w ogóle łucznicy, jeżeli sfokusują oddziały Huskarlów na czas, to są w stanie zrobić dużo damage'u. Może, nie wiem, błąd to był tutaj możliwe, że w moim buildzie, bo miałem bardzo mało tej elitarnej piechoty, żeby się poprzebijać, bo miałem tylko dwóch Huskarlów.
Idzie po naszej myśli.
Miałem niby dużo jazdy, bo miałem 3, no ale szczerze nie zrobiła za dużo. Alex bardzo fajnie to wszystko łucznikami fokusował, bardzo dobrze bronił swoich łuków. No i widzieliście, jak to wszystko wyglądało, tak? Że po prostu byłem bardzo ciężko, żeby gdzieś tu się dostać właśnie do tego bloba centralnego z łucznikami. No i nawet w drugą stronę.
Nasi ludzie zostali rozgromieni i uciekają z pola bitwy.
Tych włóczni było na tyle dużo, na tyle, że jak próbowałem się przebić, no to wydaje mi się, że nawet więcej traciłem, bo traciłem cały oddział jazdy, nie wiem, niszcząc może kilku łuczników. Więc czy to było opłacalne? Nie mam zielonego pojęcia. No i solidna, solidna wygrana Alexa. Przyspieszmy to, bo widzimy, że replay się już kończy. I mamy GG. Gratulacje dla Alexa. Jest pierwszym, który tutaj, jak nagrywam dla was te filmiki, no to wygrywa tutaj ze mną. Więc no fajnie, fajnie. Zobaczmy sobie na staty. I zobaczcie na staty tych wszystkich włóczników z Teulu. 145, 168, no kurczę, no masakra. Te włócznie to jest jakaś... No, kurde, strasznie, strasznie dużo. Ja w ogóle mam berserkerów, którzy mają 100 fragów i jeszcze mają zielone HP, więc nie wiem, gdzie oni byli. Ale na przykład berserkerzy 41, to jest w ogóle żałość. To jest żałość jak na topory, które się biły z włócznikami tylko. O innych jednostkach już nie wspomnę, na przykład na froncie ci wszyscy miecznicy 47 i 31 to jest po prostu zbyt mało. Jeźdźcy 27 i 5, totalnie zmiażdżeni. Jedna jazda była ok, to jest pewnie ta, która gdzieś tam łuczników w końcu udało się wyłapać. Nawet łucznicy sobie lepiej poradzili, bo patrzcie, 81, 86, 34, więc jeszcze jakoś jestem w stanie to zaakceptować. U Alexa fajny, znaczy fajny build.
Fajny build ogólnie, no bo wiecie, no box został wymyślony, solidnie zagrany i tutaj nie udało się mi go przebić. Prezydentę w poprzednim replayu, gdzieś tam jak nagrywałem, no to przebił sobie tego boksa fajnie Dublinem właśnie. No mi się niestety nie udało i zwycięstwo leci na korzyść Alexa, czyli mamy póki co 1-0. 1-0 na Alexa. Przechodzimy do replayu numer 2. I gramy w drugą stronę. Teraz ja zagram sobie Gwynedd, a Alex zagra Dublinem. Znaczy ja gram Northumbrem, ale tutaj mamy Dublin, czyli Wikingów. Troszeczkę inne podejście do rushu ze strony Alexa. Co do obrony mamy lekkie też zmiany, bo zobaczcie, ja mam dwa miecze, ale to zaraz o tym powiem. Przechodzimy. Dobra, do buildów. Do buildów, panowie i panie. Na froncie. Co ja mam na froncie? No, co by się można było spodziewać? Straż z Seulu, sztuk 4, prawda? Czyli tak, Straż z Seulu, pierwsza linia, druga linia, środek, to są waliscy łucznicy i mistrzowie łuku. Dodatkowo tutaj mamy tak, dwa razy walijskich szermierzy. Królewscy włócznicy są na tyle i jeszcze mamy tutaj włóczników z ten Kantrefu, czy jakoś tak, no włócznicy z Kantrefu. Czyli u mnie paradoksalnie najgorszymi też jakby flankami będą te boczne, tak, te boczne. Na tyle mam dwa razy elitarne włócznie tak samo. Lordem jest oczywiście też Teulu zwykły, ten pierwszy, więc okej. Sześciu łuczników, czyli też ciężko, żeby to wszystko zrobić. Co ma tutaj Alex? Alex ma tak, gromada włóczników ze wschodu, widzę na flankach, sztuk dwie, na lewej, na prawej pewnie to samo będzie, dokładnie, czyli 4. Na tyle mamy też dwie włócznie ze wschodu, czyli łącznie 6 włóczni. Tu są jeszcze trzecie, czyli 7 włóczni. To jest ciekawe, zobaczcie. Oszczepnicy, tak? Ja tutaj w ogóle nie chcę mi się ich wszystkich czytać, ale chodzi o to, że z max też strzelców w postaci oszczepów. Mamy aż 6 sztuk. Oszczepy, jak już mówiłem, jednostka moim zdaniem jest dobra, tylko jeżeli przeciwnik nie ma, nie wiem, tarczy od frontu i wtedy tych huskarlów jesteśmy mocno w stanie pozabijać. Ale to też mi się wydaje, że łucznicy są lepsi, bo tutaj chodzi o to, że ten zasięg jest taki krótki i to jest niebezpieczne. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie Aleksowi. Na froncie, co my tu mamy poza tymi włóczniami? Huskarlowie ze wschodu, sztuk 3, dodatkowo dwa razy, nie, tu mam berserkerzy i hardware'u, tak? Hardware'u. Fajnie wygląda to na oddział, kurczę, mi się podobają w ogóle. No, jednostki naprawdę, w tej grze bardzo ładnie wyglądają. Mamy pięknych Huskarlów.
Dobra. To już chyba są jedni Huskarlowie, widzę. Nie, tu są berserkerzy. Tu są Huskarlowie. Czyli tak. Raz, raz, dwa, trzy, czterech Huskarlów. Dwa razy berserkerzy i wódz, czyli hardwaru. I dużo, dużo elitarnej piechoty. Czyli dużo więcej elitarnej piechoty niż ja miałem w poprzednim buildzie. I zobaczymy, czy uda mi się wybronić, bo tak szczerze, wydaje mi się, że build Alexa jest dużo lepszy do przebijania blobów niż ten mój. To co był poprzednio. Pierwsze co robię, to oczywiście próbuję fokusować tutaj sobie tych tych toporników. Zobaczcie sobie, jak mistrzowie łuku są w stanie zrobić jedną salwą dużo damage'u. 20 już zabiłem, wystarczy, patrzcie, patrzcie, jak te strzały w ogóle tu masakrują okrutnie tych tutaj wojowników. No i widzimy, że już praktycznie połowa oddziału została zabita, nawet nie będąc w połowie drogi, więc już jest naprawdę, naprawdę duża korzyść dla mnie. Dobra, tutaj sobie lecimy. Kwestia jest taka, zobaczymy, co tutaj zrobią ci oszczepnicy, czy oni będą w stanie tutaj porobić dużo damage'u. Widzimy, że oszczepy rzucają się tutaj na, że tak powiem, na moich strażników z Teulu, ale z racji, że są tarcze, więc jakoś tutaj sobie to przyjęli, tylko 4 zginęło. Dobra, dochodzi do szarży. Straż Teulu to powinna odbić. Dobra. Ja już wykasowałem łukami jednych Huskarlów. Zobaczcie sobie, patrzcie. Jedni Huskarlowie nawet nie dobiegli. Zostali zabici na szarży. Berserkerzy szarża jakaś taka nierówna. Strażnicy z Seulu to wszystko przyjęli. Tutaj tak samo Huskarlowie też tutaj bez problemu to wszystko wyszło. Chociaż widzę, że paru tu już padło. No tak dużo padło ich. Jestem tu zaskoczony. Dlaczego moich strażników z Teulu tu padło 40? No, na flankach widzę, że tak samo. Tutaj to jest ta moja najgorsza flanka, czyli ci najbardziej szmaciarscy włócznicy. No oni się tutaj raczej nie utrzymają zbyt długo. Berserkerzy. Jedyne, co mnie tu uratowało, tak szczerze, to patrzcie. <laughs> Oni się tu mocno wkurzyli i zaraz będą atakować plecy. Więc teoretycznie te moje łuki mogą tutaj fajnie tutaj strzelać w tych łuczników, znaczy w tych berserkerów im po plecach. Jakby to była normalna jednostka, która można kierować, to prawdopodobnie Alex by to wszystko przeklikał na moich łuczników i miałbym dużo większy problem. Okej, moi jeźdźcy gdzieś tu sobie wszystko pilnują. To, co jest kluczowe, to w ogóle to jest to. Zobaczcie. Mam tu walijskich szermierzy, którzy biją się z włócznikami. Tu w ogóle zaraz będą mieli zrobione plecy, ale sobie spokojnie radzą. W ogóle moje królewskie włócznie też tutaj w ogóle odbijają tych włóczników ze wschodu. I z drugiej strony tak samo. Moi szermierze za chwilę gdzieś tutaj powinni się, znaczy tu już się biją, tak? Biją się z włócznikami, czyli teoretycznie jest najlepszym celem, jaki mogą sobie trafić. I są suportowani ewentualnie przez włócznie, żeby gdzieś tu pleców ktoś im nie zrobił, więc jest ok.
Dobra, berserkerzy biegną do przodu. Ja tutaj już wysuwam sobie królewskich włóczników, żeby sobie już tu przytrzymali to wszystko. Widzimy, że jednostki moje uciekają. No i oszczepnicy w ogóle, widzę, że u Alexa troszeczkę jednostek tutaj pozabijały, ale one ogólnie te jednostki są abstracted w większości czasu, więc ciężko, żeby coś tutaj im wyszło. Chociaż widzimy, że na przykład z tej strony, patrzcie, tu Huskarlowie na tych włóczników z Teulu sobie poradzili nad wyraz dobrze. Puszczamy, puszczamy. Ja już muszę zrobić to, co powinienem zrobić szybciej, czyli po prostu muszę porozdzielać tych łuków, łuczników, łuków. Muszę sobie łuczników porozdzielać na takie mniejsze grupki i zacząć strzelać, powiedzmy, z daleka, tak? No, tutaj moje łuki mają trochę problemu, tak? One tu już muszą spieprzać. Mój wódz w międzyczasie, jak zacząłem wam gadać o tym wszystkim, zrobił sobie taką super flankę, chociaż nie wiem, czy on nie przejechał w ogóle po prostu tędy.
Nasi ludzie zostali rozgromieni i uciekają z pola bitwy.
No i będę próbował się pozbyć tych jednostek oszczepów. Są one dla mnie w tym momencie gry, wydaje mi się, że są najgroźniejsze, bo mają dosyć dużo amunicji, przynajmniej te trzy tutaj, i przy dobrym mikro na zasadzie, żeby tu wszystko obejść, po prostu jedna, dwie salwy i jest w stanie tutaj mi Alex całkowicie przełamać tą moją linię piechoty. Więc dobra, ja tutaj...
Wrogi wódz nie żyje!
Ojejku, co tu się stało w ogóle? To jakiś kluczowy moment. Zginął gdzieś wrogi wódz, tylko nie wiem, gdzie on jest, zaraz to zobaczę. Mój wódz tu zbejtował troszeczkę oszczepów, no poprzez zbejtował rozumiem, że stracił <laughs> 10 ludzi. Musiałem go jak najszybciej wycofać, bo widzicie, że damage po prostu okrutny te oszczepy klepią. Gdzie tu jest wrogi wódz? Gdzie on tu umarł? Halo, gdzie jest wrogi wódz? To jest wrogi wódz. Nie, tu jest. Wrogi wódz został zabity przez moich tutaj włóczników z Teulu, którzy, patrzcie, tutaj się cieszą, w ogóle zadowoleni. A teraz już zaraz oszczepy w nich polecą, więc już tarcze się tutaj włączyły. Przyspieszamy, przyspieszamy. Moje łuki uciekają. Tu gdzieś jakieś, mówię, staram się fokusować te jednostki, które są dla mnie najgroźniejsze, czyli na przykład berserkerów, czyli na przykład Huskarli. Dobra, tutaj zaczynam. Okej, dobra, tu mój wódz w ogóle 12 ludzi. No jest niekorzystnie, patrzcie, tam jest naprawdę, w ogóle.
Nasi wojownicy wzięli nogi za bark.
Kurde, zobaczcie, ale ja to zaryzykowałem w ogóle, że ten generał mi tu nie zginął, to jeszcze nie wiem, on gdzieś tu ucieka teraz. Kolejny zginął, ilu już tu zostało? 5 tylko i on uciekł. Kurde, zginął teraz mi generał, niedobrze. A my tu mamy tak, berserkerów.
Patrzcie! Uciekają w obliczu naszej potęgi.
Tu gdzieś kolejni berserkerzy biegają. No i jeszcze troszeczkę mamy ammo na łukach, ale już się w większości tutaj łucznikom skończyło. Tylko mamy tu jeszcze na jednych walijskich łukach i na mistrzach długiego łuku jednych. No, tu są kolejne jednostki.
Okej, tu są tak, waliscy szermierze się trzymają i to, co jest kluczowe i potem Alex powiedział, że jest MVP, to zobaczcie. Moi waliscy szermierze zabili <laughs> jeden oddział z tej strony, mieli plecy zrobione przez drugi i teraz się obrócili i zabiją jeszcze ten drugi. Potem się uwolnią i będą mogli biec do przodu. Więc wydaje mi się, że tutaj ci szermierze naprawdę uratowali mi grę, bo poza tym jedną chyba tutaj królewską włócznią, co stoi, tak, to jest jedni włócznicy, no jakieś niedobitki tam innych i łucznikami, którzy już nie mają amunicji, to tylko mi żyją, tylko królewscy szermierze. Dobra, moi szermierze tutaj mają zrobione plecy przez tych wszystkich włóczników, tu w ogóle jeszcze są włócznie ze wschodu. No i w tym momencie widzimy, że Alex się poddał. No i mamy GG. GG, GG. 1 do 1 w tym spotkaniu. No i mamy remis. Pierwszy remis z mojej strony. Bardzo fajny pojedynek. No i kurczę, co ja mam powiedzieć? No zobaczcie sobie te oszczepy. 30, 37, 28, 24, 25, 17. Wydaje mi się, że można było troszeczkę lepiej to wszystko zrobić, ale ogólnie bardzo fajny build i dobrze to wyszło. To jeszcze było chyba też, to było przed czy po zmianie na Huskarli, bo tu widzę, że tych Huskarlów jest 4. Nie mam pojęcia. Wydaje mi się, że po. A to nie ma znaczenia. Skoro wygrałem, więc to nie ma się co czepiać. Dobra. Berserkerzy bardzo dużo fragów tu narobili. Szczerze, wydaje mi się, że nawet mi się troszeczkę tu przyfarciło, bo udało mi się zabić na tej jednej straży z Teulu gdzieś tam przeciwnego wodza, więc to było naprawdę dużo. Znaczy dało mi ten boost morale, w sensie, że przeciwnikom zaczęło siadać i prawdopodobnie te wszystkie oddziały szermierzy, które gdzieś tam na flankach się biły, to mogły się dużo lepiej utrzymać. Więc to chyba tyle, tak? Tyle w tym replayu. No i kurczę, 1 do 1, graty dla Alexa, naprawdę fajne gry. W tym pierwszym to, no kurde, ja powiem tak, ja byłem w ciężkim szoku, że się nie przebiłem przez tego bloba. Myślałem, że mi to łatwiej wyjdzie, ale no Alex tak solidnie to bronił, więc muszę mu tu przyznać rację, że, znaczy w sensie, no muszę go tutaj pochwalić. No bo ja powiem tak, ja byłem trochę pewny, że wygram tego, że przebiję się przez tego boksa, bo mówię, kurde, mam jednostki, powinno być wszystko ok. Wtedy było zupełnie inaczej, Alex bardzo dobrze to bronił. W drugiej udało mi się jakoś <laughs> zremisować, więc jestem z tego faktu zadowolony, bo oficjalnej porażki jeszcze nie mam w turnieju. No i kończmy to wszystko, tak? Kończymy to wszystko jeszcze raz. Dzięki wielkie, Alex za meczyk. 1 do 1 w tym spotkaniu. I dziękuję wszystkim za uwagę. Z tej strony Mist i zapraszam do kolejnego materiału. Cześć!